Nie ma co już.
Ta, dobra.
Robercik.
Idę do ciebie już fioletowy.
Under, trzymaj.
Nice.
Kurwa, ty.
Nice.
Flashuję tego konektora, uważaj.
Ja stoję.
Kon leży i short awka jest.
Aż.
Pakę mam. Bladę.
Pod oknem.
Ja pierdolę ławkę i...
No co?
Dobra, spokojnie, 5 na 4.
CT awka leży.
Jest już przy dżungli. Gdzie ten Kuchnia.
Paka na shorta, na ciebie.
Kuchnia.
To skoczyć?
Jest na C. Nice.
A jeszcze miałem zabić, kurwa.
Podchodami mamy.
Gdzieś i tak. Gdzie?
8 HP mam.
Schody leży.
Nice.
Schody czyste.
Dżungla.
Tak.
Nice.
Okej.